Kolejna giełda tworzy własny token i rozda go w airdropie. Cześć, z tej strony Maciej, witam serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie o airdropach. Oczywiście, jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, nie zapomnij zostawić subskrypcji, nie zapomnij zostawić dzwoneczka po to, żeby być na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami, z materiałami nie tylko edukacyjnymi, nie tylko gdzieś tam newsami, ale również właśnie materiałami o darmowych kryptowalutach. Oczywiście przypominam, że wszystko, co mówię w tym filmie, to nie jest porada inwestycyjna. Właśnie miałem siadać do nagrywania pobudki, natomiast w internecie pojawiła się informacja, że giełda ByBit stworzy własny token i rozda go właśnie w formie airdropu, dlatego szybkie wideo dla Was z instrukcją, w jaki sposób to zrobić, dlatego że internet nigdy nie śpi, a czas tutaj ma duże znaczenie, dlatego że już od dzisiaj będą robione tutaj snapshoty. Oczywiście jaka będzie wartość tego tokenu, nie wiemy, natomiast historia nauczyła nas, że tokeny giełdowe potrafią mieć bardzo fajną wartość, szczególnie jeżeli giełda się rozwija i potem daje możliwość właśnie zarabiania pasywnego na tych tokenach. Tak jak wiecie, ja działam właśnie w wielu takich miejscach, więc jeżeli mamy tu możliwość otrzymania właśnie tych tokenów w formie takiego airdropu, myślę, że to jest super rzecz. Nie przedłużamy, lecimy szybko, bo trzeba jeszcze dzisiaj zrobić dwa materiały, także zaczynamy. A więc giełdą, która ma rozdać te tokeny, jest giełda ByBit. Jeżeli miałbym to porównać gdzieś tam do innych giełd, to widać, że mają już jakiś tam hype na social mediach. Słuchajcie, jeżeli popatrzymy na przykład na konkurencję, na giełdę Gate.io, no to jest tutaj tych obserwujących 321 tysięcy, a na przykład KuCoin, który stoi gdzieś tam wysoko w rankingu, 800 tysięcy. A więc myślę, że sam wynik tego Bybita nie jest taki zły. Już mamy, słuchajcie, tutaj ponad właśnie 400 tysięcy obserwujących. No i oczywiście, żeby dostać te tokeny, trzeba zrobić zadania, tak jak tutaj widzicie, można dostać do 3,5 tysiąca tych tokenów. Potem mamy możliwość stakeowania tych tokenów, a więc zarabiania tutaj odpowiedniego API. No i oczywiście za tradowanie również można dostać tutaj dodatkowy bonus. Dobra, słuchajcie, jak to ugryźć, jak do tego podejść? Szybka instrukcja dla Was, krok po kroku, co należy tutaj zrobić. Oczywiście cała instrukcja, słuchajcie, jest rozpisana na moim Twitterze, a więc możecie później po tym filmie na spokojnie wejść na Twittera i sobie to zrobić. A więc tak, pierwsza rzecz, macie rejestrację z linku, klikacie w ten link i należy założyć konto. Jeżeli rejestrujecie się z linku, wiem, że jest też jakiś tam dodatkowy bonus, chyba około 20 dolarów później za trading, także warto to zrobić. Kolejną rzeczą, słuchajcie, po zarejestrowaniu się, jeżeli chodzi o rejestrację, bardzo prosta, podajecie maila, ustawiacie swoje hasło. Kolejna rzecz, którą trzeba zrobić, jest to weryfikacja KYC na poziomie pierwszym. No i tutaj macie do wyboru różne dokumenty. Ja dałem prawo jazdy, po wczytaniu prawa jazdy, a więc przód i tył, Pojawia się kamerka, trzeba zakręcić głową, zrobi Wam selfie i cała weryfikacja trwa minutę, a więc jest to proces bardzo szybki. Jeżeli chodzi o weryfikację, znajdziecie ją tutaj w zakładce Account Security. I tutaj jest dokładnie weryfikacja, klikacie sobie tutaj Verify Now i sobie weryfikujecie. Tak jak widzicie, ja już ten pierwszy poziom mam zrobiony, a więc przeszło to u mnie bardzo, bardzo szybko. Kolejna rzecz, słuchajcie, którą trzeba zrobić właśnie po założeniu konta i po zrobieniu KYC, należy zrobić depozyt. Jest to niezbędne i tutaj jest wartość minimalna, a więc należy zrobić depozyt na minimum 100 dolarów. Ja wysłałem Tethera po sieci Trona, dlatego że jest tam niska prowizja. Oczywiście, jeżeli macie krypto inne, możecie zrobić to gdzieś tam na innym krypto. Myślę, że jak robić depozyt, to wiecie, zakładka Asset. Wybieracie tą pozycję, która Was interesuje i klikacie sobie Deposit. Ważne, żeby to było, słuchajcie, tak jak mówię, minimum 100 dolarów. I od dzisiaj, słuchajcie, do 28 będą robione snapshoty z naszego salda. Pod uwagę będzie brana średnia dzienna z ostatnich 5 dni. Musi ona być większa niż 100 dolarów. A więc możecie tu robić większe kwoty. Ważne, żeby ta kwota nie była niższa. W mojej prywatnej opinii, tak jak gdzieś tam na Twitterze zostało to rozpisane, warto zrobić sobie również kilka trade'ów, a więc przetradować sobie to kilka razy, kupić coś, sprzedać, kupić, sprzedać. Oczywiście patrzcie tutaj na prowizję, zwracajcie, słuchajcie, na to uwagę. No i po wykonaniu, słuchajcie, tych kroków czekamy na dalsze instrukcje. Jeżeli chodzi o gdzieś tam moją ocenę tego airdropu, uważam, że warto spróbować, warto, słuchajcie, to odebrać, dlatego że tak jak mówię, są tutaj różne możliwości. Sama giełda, z tego co patrzyłem, jest dość ciekawa. Oczywiście standardowy handel spot, również gdzieś tam jest handel z dźwignią, ale będziemy mieli, tak jak mówiłem, również możliwość stakeowania tych darmowych tokenów, a więc nawet jeżeli ich wartość nie będzie za duża i nie dostaniecie ich dużo, wrzucimy sobie na pasywkę i niech one sobie tam na spokojnie leżą i na spokojnie pracują. Jest również tutaj zakładka Launchpad, to jest bardzo ciekawe, a więc pewnie przez tą giełdę będą wchodziły nowe projekty, pewnie będzie podobna akcja jak na Gate.io, również to wygląda, słuchajcie, bardzo ciekawie. I to, co chciałbym Wam jeszcze, na co chciałbym bardzo mocno zwrócić uwagę, to to, żebyście zabezpieczyli swoje konto. Pamiętajcie, jeżeli zakładacie konto na jakiejkolwiek, słuchajcie, giełdzie, to tak naprawdę nie ma znaczenia, to bardzo ważne jest to, żeby ustawić sobie właśnie podwójną weryfikację. Tutaj to ustawiamy w zakładce Setting, możemy ustawić sobie też SMS i wtedy przy logowaniu podajemy maila, hasło, musimy podać hasło z SMS-a i musimy jeszcze zatwierdzić to kodem z naszej aplikacji. Ja na każdej giełdzie ustawiam zawsze maksymalne zabezpieczenia, to jest, słuchajcie, bardzo, bardzo ważne. Na dzisiaj to by było na tyle, jeżeli chodzi o tego airdropa. Jest krótko, wartościowo, działamy, nie śpimy, zobaczymy oczywiście, co z tego będzie, a ja już siadam do pobudki. Jeżeli było wartościowo, standardowo komentarz, łapa w górę, nie śpimy, odbieramy airdropy, krypto ekipa działa, lecimy z naszymi tematami. Dzięki za uwagę, hej ekipa!